Dzień dobry.
Dzień dobry, nazywamy się i Kinga Woźniak.
Weronika Kobierska. Chcemy przybliżyć Państwu historię Stefana Michałka.
Stefan Michałek urodził się trzynastego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku w Nowym Mieście nad Drwęcą, w rodzinie notariusza i adwokata Bolesława oraz Melanii Boy.
Uczęszczał do szkół w Brodnicy i w Nowym Mieście. W Brodnicy w tysiąc dziewięćset siódmym roku zdał maturę. Studiował prawo i ekonomię na, uniwersytet, na uniwersytetach w Bonn, Monachium oraz Królewcu. W Monachium należał do towarzystwa zrzeszającego studentów Polaków o nazwie Vistula.
Po zakończeniu studiów i zdaniu egzaminów prawniczych w Królewcu pracował w sądach w Gdańsku i Iławie.
W latach tysiąc dziewięćset jedenaście do tysiąc dziewięćset dwanaście pełnił roczną służbę wojskową w Gdańsku, a w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście walczył w armii niemieckiej na froncie wschodnim oraz zachodnim.
A po zakończeniu wojny do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku służył w Wojsku Polskim w randze podporucznika.
W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym był komendantem Straży Ludowej w Lubawie. W jej imieniu witał wkraczające na Pomorze Wojsko Polskie w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
W tym czasie pracował w sądzie w Nowym Mieście, a pod koniec miesiąca przybył do Torunia na stanowisko sędziego okręgowego.
pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku Rada Miejska wybrała Michałka na prezydenta miasta. Pełnił tę funkcję do tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Aktualnie znajdujemy się na terenie ratusza, gdzie pełnił tę funkcję w sali królewskiej. Prezydent Torunia był wiceprzewodniczącym założonego dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku Koła Miast Pomorskich.
Oraz widocznego za nami istniejącego do dzisiaj, założonego dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, między innymi z jego inicjatywy Towarzystwa, Towarzystwa Miłośników Torunia. Po złożeniu prezydentury był adwokatem oraz notariuszem w Toruniu. W Toruniu Michałkowie mieszkali przy ulicy Adama Mickiewicza osiemnaście oraz Juliusza Słowackiego siedemdziesiąt dwa.
Od powstania w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Pomorskiej Rady Adwokackiej do września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Stefan Michałek pełnił funkcję jej dziekana.
Należał do Związku Ludowo-Narodowego, później Stronnictwa Narodowego.
Z ramienia endecji wybrano go w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku posłem na Sejm, jednak zrezygnował z tej godności po pierwszej sesji sejmowej.
Przez kilka kadencji był członkiem Rady Miejskiej Torunia, pełniąc również obowiązki jej przewodniczącego. Ponadto był członkiem Sejmiku Powiatowego i Pomorskiego Sejmiku Wojewódzkiego.
Był członkiem Wojskowej Rady Administracyjnej
Rady Nadzorczej Pomocy Inwalidom
oraz był członkiem Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Toruniu.
honorowym członkiem chóru Świętej Cecylii przy Kościele Najświętszej Maryi Panny oraz od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku prezesem Ligi Katolickiej przy tym kościele.
Po wybuchu drugiej wojny światowej Stefan Michałek został aresztowany przez hitlerowców i uwięziony w Forcie siódmym, na którego terenie właśnie się znajdujemy. Po zwolnieniu, w obawie przed ponownym aresztowaniem, wraz z rodziną wyjechał do Warszawy, gdzie pracował jako tłumacz przy sądzie okręgowym.
A następnie do wybuchu Powstania Warszawskiego jako notariusz. Po kapitulacji powstania wyjechał do Radomia, gdzie objął stanowisko dyrektora Rady Głównej Opiekuńczej, a w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku powrócił do Torunia.
Wznowił przerwaną wojną działalność Pomorskiej Rady Adwokackiej i prowadził kancelarię adwokacką do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Aktualnie znajdujemy się przed Uniwersytetem Mikołaja Kopernika Collegium Maximum, a to nie bez przyczyny, ponieważ od marca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku był wykładowcą prawa na Wydziale Prawno-Ekonomicznym U M K.
A w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym przeniósł się do Warszawy, gdzie zmarł siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku i został pochowany na warszawskich Powązkach. Od dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Michałek był żonaty z Heleną Dzięgielewską.
I miał z nią synów Witolda Józefa, zaginionego w trakcie wojny,
Bolesława, znanego krytyka filmowego, ambasadora R P we Włoszech
oraz córkę Hannę Marię zamieszkałą w Rzymie.
Dziękujemy za obejrzenie filmu i zapraszamy do udostępniania.